Aro dwieście czternaście i dzisiaj znowu po, ponownie mój kuzyn.
Cześć.
I dzisiaj, słuchajcie, e, idziemy do opuszczonego bunkra. E,
Do dwóch, bo tutaj w, w okolicach, w okolicy są trzy, ale do jednego będziemy mogli wejść, a drugi, drugi, przy drugim jesteśmy już blisko, to wstąpimy.
no posłuchajcie, ja mam słabą pamięć w kamerce, więc słuchajcie, e, jak będziemy mieli e, wystarczającą dużą ilość pamięci, to będą po prostu dwie części z tego.
No, dokładnie.
Więc e, bez zbędnego przedłużania zapraszamy na
Show you off in Lambos out on Collins. I be.
do e, tego.
Znaczy do tego, do tego jeszcze nie wejdziemy. W drugim, jak dojdziemy, to do tam drugiego będziemy.
Pokażemy tylko wam ten.
No. No niestety jedno wejście jest zamknięte, a drugie jest zasypane.
Niestety jest zamknięty. No także wiecie, to tutaj wszystko jest zamknięte.
No ale... Czekaj. Tam jest zasypane. No bo w tym tutaj bunkrze mają być prace takie, żeby go odkopać, naprawić. No ale cienko im idzie, przynajmniej zam y, zamknęli. Ale poczekaj.
Próbuję.
Czekaj.
Co próbujesz to otworzyć?
Nie. Chodź tutaj.
Czekaj, idę.
No tam jest jeszcze wiadro i tam jakieś rzeczy do remontu.
No.
A tutaj jest...
Wejście zasypane, niestety nie idzie tam wejść.
No, chyba sufit jest nawet zawalony, ale no.
No.
I wiesz, no możemy teraz wejść na dach.
To chodź, wchodzimy na dach. Oczywiście na dach budynku.
No to był taki bunkier, schron, to był schron pozorno-bojowy. Czyli że niby wyglądał jak bunkier, ale no nim za bardzo nie był, ale też był bojowy. Bojowy. Jak widzicie tutaj jak jest wejście.
No. To ponoć jest nieźle.
Tutaj, tutaj mieliśmy pomieszczenie.
Jak widzicie, to ponoć jest nieźle chronione. Patrzcie, jak, zobaczcie, jak to wszystko dookoła wygląda.
No.
To są żabie doły, widzowie. No, my zaraz pójdziemy do drugiego bunkra.
No tutaj, no tutaj jest pomieszczenie, te, które nagrywaliśmy. I tutaj pamiętam, że jest wieżyczka, wieża strzelniczna, strzelnicza, ale tutaj możliwe, że to mogło być stanowisko moździerzowe albo ogólnie miejsce, gdzie, gdzie to był okop, gdzie żołnierze się bronili. Choć tutaj też jeszcze było drugie pomieszczenie, to nie wiadomo, czy tutaj było jeszcze jakieś wyjście, czy coś, coś w tym stylu. Ale jak będą to stopniowo już odnawiać, to, to raczej się dowiemy.
No. Tak, to, dobra, to widzimy się w następnym bunkrze.
Czekaj, jeszcze nie.
Albo chwila.
Je, jeszcze jedna rzecz.
Uwaga.
Czekaj, ja tam nie będę was chodził, bo się boję, że spadnę.
O, proszę. No chodź tutaj, bo to jest wieża strzelnicza. Właściwie moglibyśmy wejść na tam dalej. Dobra, już idziesz tutaj.
No tutaj widzę, że ktoś browarkiem sobie popijał.
No.
X D. Czy idzie to otworzyć? Spróbuj to otworzyć chociaż.
Znaczy to nie, ra, raczej nie, by zardzewiało. To się, to się od drugiej strony otwierało, bo wyobraź sobie, że tutaj idą żołnierze niemieccy. Jakby oni sobie strzelali, to żeby sobie to mogli po prostu od razu zamknąć.
No, to słuchajcie widzowie, to my będziemy się widzieli widzowie, jesteśmy prawie na miejscu.
No.
Widzicie tory. Tutaj są kolejowe obok. A bunkier się znajduje tam, widzicie? Za tym autem. To my idziemy. Tam, Marek tam jest. I widzimy się w środku. To już wchodzimy do środka tutaj.
Oj, oj.
Pytanie, jak tu wejść.
Tu.
To wchodzimy sobie już do środka.
No, dwa, dwa wyjścia są, są zaklocone.
Dobra, to...
Włączaj się czerwień.
Czekajcie. Znaczy...
Kuźwa, nic nie widać.
Dobra, czekajcie chwilę, włączę podczerwień.
Poczekaj, bo ja mówię jeszcze...
Już włączę podczerwień. Kamerę dosyć porządną sobie kupiłem na urbexy. Kurwa, jak tu ciemno jak w dupie. Mogę otworzyć raz. Ej, weź włącz. Włączę.
Śmieci tutaj tyle jest. Dobra. Tutaj były małe, małe stalowe drzwi.
Dobra, zaświeć, bo nic nie widzę, to jest ciemno jak w dupie.
Kurna, druga kondygnacja. I nawet dobre schody.
Ciu.
A nie, to nie było wejście tutaj. To była wieżyczka strzelnicza.
Coś się boję, że nawet pod czerwień mi nic nie da.
Rura.
Boję się, że coś pod czerwień mi nic nie da tutaj.
Tutaj, tutaj też jest było.
Widzowie, tutaj chyba gdzieś była działko, tutaj walili działka i strzelali prosto. A pytanie, gdzie strzelali oni, jak tutaj jest przecież wszystko zasypane, chyba że nasyp zrobili.
Tutaj też była taka strzel, wieża strzelnicza.
Weź mi tam poświeć, bo nawet czerwień nic nie daje.
Tutaj pewnie, tutaj też był karabin maszynowy. Jakby Niemcy się wdali do środka, to to była ostatnia linia, była ostatnia linia obrony. Tutaj też było karabin maszynowy.
O, fuck, fuck, się walnąłem w głowę, kurde, nic tu nie widać, jest tak ciemno jak w dupie. A, fuck. Trzy. No, kurwa.
Tutaj raczej byśmy nie weszli, bo byśmy nie weszli.
Tutaj też był karabin maszynowy.
Dobra, czekaj, pokazuj, pokazuj to.
Chodź tędy. Na drugiej kon...
To jest tu ciemno jak w dupie, ja się... Oni... się...
Drugiej kon kondygnacji myśmy tutaj tędy mogli wejść. No ale lepiej nie.
Czekajcie, byśmy tam weszli, ale jesteśmy ciekawi, czy coś tam można było wejść.
Co? Nie rzucaj.
Ja czekajcie chwilę. Uwaga. Tutaj właśnie była świetna działka strzelnicza. Słuchajcie widzowie, jak dobijecie kilkanaście łapek w górę albo kiedyś, kiedyś jak się ubiorę jakoś inaczej, bo nie chcę się ubierać jakoś, bo się ubrałem tak dosyć dziwnie. Tak no bo jak ubiorę jakieś stare ciuchy, to przyjedziemy i tam będziemy wchodzili, więc to czekajcie chwilę, widzimy się za chwileczkę. Oglądanie dajcie łapki w górę, a następnie
Subskrypcja. Z dzwoneczkiem.
no i to się liczy. I słuchajcie widzowie, jak chcecie więcej odcinków tutaj w tej okolicy Żabie Doły, to musicie zostawiać łapki w górę i przyjedziemy tutaj w lato, nie? Albo, albo na wiosnę tu przyjedziemy.
Dokładnie. Będziemy bardziej przygotowani.
No, widzicie, tutaj tory są, więc tutaj może gdzieś być w pobliżu fajna, fajna rzecz, więc dzięki wam jeszcze raz, trzymajcie się i elo.